Witam Was serdecznie, tu Gracz Niedzielny 1, a to jest szósty odcinek z cyklu Pograjmy w Dungeons... Pardon, zwróć, nie pograjmy w, a short play z grą Dungeon Siege 3. W poprzednim odcinku dostaliśmy zadanie od naszego mentora Odo, który zlecił nam odszukanie pozostałych członków Legionu zaatakowanych przez Lescanzanich. No i mamy się udać teraz do Kruczego Potoku. Jesteśmy w tej chwili w Dolnym Potoku. No i tutaj musimy go przeszukać. Porozmawiajmy z wieśniakami.
Is it true? The old estate was burned to the ground?
No tak, niestety spłonęła. Okej. Dobra. O nic, przeszukajmy. Tutaj widzę już kogoś, kto... Postacie z wykrzyknikami nad głowami mają dla ciebie zadanie. Okej. Ludmila.
Please, I just want to be left alone. Can't a widow grieve in peace?
How did your husband die?
The mercenary filth marched in and took over the rill. My husband Vaclav was a constable here in town. Vaclav spoke out against the invaders, and one of the bastards ran him through without a second thought. Murdered him in cold blood. A curse on all Lescanzi.
A, Lescanzi to są ci, którzy zaatakowali Legion.
This murderer needs to be brought to justice. Who was it?
I heard the others cheer his name, Boris, as he... I beg you, Legionnaire, avenge this wrong. Avenge my husband!
We'll give him justice, cold and swift. What does he look like and where is he gone?
He wore a sash across his face. Bring me that sash and I'll know the bastard is dead.
Okej. No nic, nowy cel mamy, zabij Borisa. Takie generalnie widzę słowiańsko brzmiące, właściwie rosyjsko brzmiące imiona są w tej... O, coś ta wieśniaczka ma nam do powiedzenia.
Get out of town while you still can.
Okej, przeszukamy sobie tutaj te wszystkie zakamarki. To może znajdziemy coś wartościowego. O, jest i skrzyneczka. No i 151 sztuk złota, piechotą nie chodzi. Lecimy dalej wobec tego.
O, jest kolejna wieśniaczka.
The Lescanzi destroyed the southern bridge. Any hope of rescue is folly.
Czyli południowy most zniszczony. Czy tutaj jest ktoś, z kim mógłbym porozmawiać? O, wieśniak.
I should have moved to Stonebridge when I had the chance.
To takie jakieś dziwne wspomnienie. Tu jeszcze się udamy. Tu jest ktoś, z kim mógłbym Jest wieśniak.
Sodding Lescanzi are eating supplies like it was harvest time. How are we supposed to survive come winter?
Okej, dobra. Rozmawialiśmy z tym wieśniakiem, z tym nie możemy. No to biegnijmy dalej. Z tą O, jest wieśniaczka.
The mercenaries have witches with them. A score of them, or more.
Bardzo pewnie istotna informacja.
You're in danger. I can help you, but we must be discreet. Pretend that you know me. We're old friends, yes? Or even lovers, perhaps.
Chciałabyś. Dobra.
Then take my arm, Miss...
Katerina. And if we weren't playing, I might take your arm. If you were the charming gentleman you seem, but I have to be quick. This town is a trap. An army of Lescanzi mercenaries is hiding in the upper rill, behind the walls. More of them are in the forest outside of town. They wait for you, and for your friends. The woman who hired them, she's not taking any chances.
So the mercenaries were hired by a woman? Do you know who she is?
I won't speak her name, not when she's so close. You might think me foolish, but better foolish and safe than brazen and dead.
You say this town is a trap. What's your role in it?
I am the bait. I was told to watch for Legionnaires and to warn the others if I found you. They would come running from all directions, and you would be caught or killed. But my sister and I have other plans, so the trap won't be sprung. Bad luck for my employer, yes?
You're a Lescanzi. You betray your own people?
I decide who my people are and who they are not. My loyalty does not come at a price.
I'm listening. Tell me the rest.
Follow the western road out of town. My sister is waiting for you in a cave there. Her name is Leona. You would do well to speak to her.
You said I'd do well to speak with her. Why?
You are looking for your comrades, yes? Men and women of Legion blood. If any of them survived the attack, they are prisoners now. My sister will know where to find them.
Okej, czyli do Leony.
I'll need better directions to this cave.
Follow the western road and look for a trail heading north into the woods. It will lead you to the cave.
Very well. I'll find your sister and see what she has to say.
We shouldn't be seen together. I'll take a different path and meet you later, if I can.
No tak, a mogłabyś mnie tam po prostu zaprowadzić. Sklep. Zobaczymy, co tu mają do kupienia. Zdeterminowany hełm. No, dobre rzeczy mają. Ale na nie mnie nie stać. O, giwery nawet mają. No cóż, kolego. Zbyt mało złota masz. Petru.
Good day to you, friend. Come to peruse Petru's fabulous shop of wonderment and mystery? You shan't regret it, I vow.
How are you able to do business here with Lescanzi controlling the town?
How am I? Why, by selling to the Lescanzi, of course. They're the best customers I've had in ages. Normally, I earn my coin selling in bulk to Florin the merchant. But these mercenaries are quite content to buy directly from my shop. <laughs>
Don't you consider selling to these mercenaries a betrayal of your own people?
A betrayal? No, I don't consider it a betrayal. Well, maybe a half of one. My mother was Lescanzi, you see, and my father was a real man. And since I'm willing to sell to you, or to any of the townsfolk who want to fight back, I think of it more as honoring both my parents.
What exactly are you selling here?
Magic, of course, sir. The finest sorceries a fellow can buy, distilled into talismans, amulets, and gewgaws of all description. Admittedly, my stock is a bit low, just at the moment, but what I have is of the finest quality.
Okej.
Let me see your wares.
Of course, sir, of course. Step right up and have a look at the stall.
No dobra, stoisko już obejrzałem. Klamry. No nic, nie pohandlujemy, nie mam tylu pieniędzy. Nie szkodzi.
I just remembered I have somewhere I need to be.
Świetnie.
Apologies. No time to talk.
Też świetnie. Grigori, o.
Forgive me if I do not indulge in idle chatter with a complete stranger.
No, na razie z Grigoriem widzę nie pogadam. Trudno. O, jest skrzyneczka, dobrze. I 133 sztuki złota. Okej. Tu jest ktoś, kto ze mną chce porozmawiać. Jakob. Dobra.
Have a care with all that boot stomping. You'll scare the fish.
If the fish aren't biting here, why not find another spot?
I don't need to find another spot. I know the best fishing hole in the valley. Problem is, I just can't fish there no more. Something nasty took up residence in my favorite pond. Last time I tried to drop a line there, it nearly killed me.
What do you mean? Some kind of creature?
Not sure what it is. Some sort of devilfish. Size of a man, at least, and that's no fisherman's lie. That thing's meaner than a fat woman in a breadline. I'd stay clear of it if I were you.
I'm a Legionnaire. Is there anything I can do to help?
Not sure why you'd want to tangle with that thing, but if you can put it down, I'd be happy as a fly in the outhouse.
<laughs>
Of course, I need proof it was dead. One of its teeth should do the trick.
Dobra.
Where can I find this creature?
Head east out of town and look for a pond to the south. That's where you'll find the beast. Here, take some of my secret bait with you. When you find the pond, toss it in the water. The smell seemed to draw it out last time.
Okej, to wiemy mniej więcej, gdzie to jest. Idź na rybę, nowy cel. Dobra, to tam pójdziemy. Taka ryba sobie zaznaczymy. Na wschód od Kruczego Potoku. Użyjemy sekretnej przynęty Jakoba. To był ten staw, gdzie leżał ten nieżywy człowiek, który minęli w zeszłym odcinku. I tam też się udamy. O, charakterystyczne stroje. Charakterystyczne dla kultury rosyjskiej, widzę. Tak, no też stąd te... Dobra, udamy się nad ten staw. Tu stoi Ladislas. Wracamy na szlak pielgrzymów.
No idziemy do tego stawu, tak? To nie będzie tu. Ten martwy człowiek leżał w tym punkcie, który mamy tutaj zaznaczony na niebiesko. O, tutaj te muszyska latają i kruki i wrony go rozdziewują. Dobra. A, użyjemy sekretnej, zaryzykuję, użyję sekretnej przynęty Jacoba. Oho! Oj, pokonali mnie. To zadanie okazało się dla mnie niewykonalne. Błędem było to, że nie zapisałem go. Dobra, to ja szybciutko tak tutaj.
Please, I just want to be left alone. Can't a widow grieve in peace?
How did your husband die?
The mercenary filth marched in and took over the rill. My husband Vaclav was a constable here in town. Vaclav spoke out against the invasion. A curse on all.
This murder will get...
Dobra, na szybciutko. Z tym pogadaliśmy, tych już przesłuchiwać nie będę. Tutaj na szybciutko z koleżanką pogadam, Katariną. Z Kataryną.
You're in danger. I can help you.
Dobra.
Pretend that you know me. We're old friends, yes?
Then take my...
Catherine?
This town, they wait for you, and for your friends. The woman...
So the mercenary...
I won't.
You...
I am... They would... But my sister and I
You... I'm listening.
Her name is Leon.
You...
You, if any of them so...
I'll...
Dobra, gdzie jest?
Follow the western...
Very well.
Dobra.
I'll find your sister and see what she has to say.
We shouldn't be seen together. I'll take a different path and meet you later, if I can.
Dobra, to już wiem. Lecimy dalej. Lecimy dalej, szkoda czasu. Z tym gadkiem i z tym gościem. Dobra, biegniemy do rybaka.
Pogadamy z Jakobem.
Have a care with all that
If the fish aren't...
Something that...
I'm...
Of course I need.
Where can I find this creature?
Head east out here.
Dobra. Jakoba mamy z dyni. Wracamy do stawu, tak? Tutaj mamy sklep. Tutaj mamy kogoś jeszcze z kim. Dobra, z tym gościem.
I heard that everyone in the when the Lescan...
What did...
A small... A Lescanzi.
Do Alf...
I've little concern.
Dobra, zadanie kolejne wykonane. Te znajdźki jeszcze poznajduję, z wieśniakami gadać już nie będę, bo nic mi ciekawego nie powiedzą. Przepraszam was, że to powtarzam jeszcze raz, ale nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy. Być może sobie z tymi potworami nie poradzę. Na tym etapie umiejętności. Skrzynka. Dobra, zebrane. To była jeszcze jedna skrzynka, którą mi się udało odnaleźć. Dawaj, dawaj, czadu, gieroju. To było w tym zaułku. Dobra. Koleś stał i nie zauważył, że to taka fura złota jest. <laughs> Haha. Jego strata. Dobra, jedziemy z koksem. Dawaj, dawaj, dawaj. Tu się zapiszemy na wszelki wypadek. Tu się zapiszemy. No, tu się... Dobra, tu się zapiszemy i biegniemy nad staw. Dobra, river. Dobra. Użyjemy na pewno tu przynęty. To był ten, którego rozdziobują kruki i wrony i moje ścierwo też tam leżało. Użyj sekretny. Dobra. Są. Żyjemy szybciorem. Wyjdą tu.
Kurde, pokonał mnie, no. Ach, dobra, jeszcze raz, jeszcze jedna próba. Dobra, jak to było z tym odnawianiem zdrowia? Bo nie pamiętam. Wciśnij right button. Nie, X chyba było, right button. Walczymy do skutku. Nie ma wyjścia. Dobra. Jest. Ach, pokonali mnie dość szybko. Uff. Jeszcze raz spróbuję. Jeszcze raz. Dobra. Tych pomniejszych najpierw postaram się pokonać. Sio, stąd wrony, sio. Dobra. Ryba, nie ryba. Niż hemu. Niż hemu, niż hemu, niż hemu. Wraca, niż hemu. Chodź tutaj. No chodź, no chodź, no chodź. No.
Jest Niszchemu. Dawaj, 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 chodź tu. Dawaj, dawaj, dawaj. A chodź tu, Niszchemu, chodź tu, Niszchemu. Jest, poleciał. Dobra. A gdzie reszta ekipy? Chodźcie tutaj, chłopaki. Trochę punktów doświadczenia się przyda. Ożeż ty kurde. Tu ja już się tak starałem, a ta ekipa mnie dopadła. Dobra. Teraz nie dam się już tak zwieść łatwo. Aj. Dobra, Niszchemu, pokaż się. Dobra. No i chodź tu, Niszchemu. Ej, ej, wiej, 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 chłopie, wiej, wiej, chłopie, Niszchemu wyciągnij tylko. O Jezu, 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 Jezu. Dobra. Dobra, słuchajcie. W tym odcinku poprzestanę na tym. <laughs> Nie będę was katował już w tym odcinku koniecznością pokonania tych przeciwników. Chyba jestem na nich trochę za słaby, także na razie dziękuję wam za uwagę. Cześć, do usłyszenia. Hej!